Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. I w ostatnim odcinku um, uruchomiliśmy sobie trzy, te trzy piedestały, właściwie te trzy przełączniki um, i został nam już tylko jeden, także schodzimy sobie w dół. I niestety trochę tutaj sfailiłem i mm, nagrałem trochę wcześniej, po czym musiałem usunąć materiał i wyszło na to, że Um, zapis, zapis miałem tutaj gdzieś, kiedy już tutaj rozwaliłem trochę orków. Um, także straciliście tylko tyle, że zabiłem dwóch orków elitów, co jakiś jeden szaman był. Um, padli oczywiście od masowego zniszczenia, no bo od czego innego. Właściwie to tyle. Um, także, no jeszcze wojownik cienia, no dobra, to był jeszcze wojownik cienia jeden. Czy ja mam, dobra, mam full manę, to kliknijmy sobie przełącznik. I to jest właśnie dziwne, że wystarczy tutaj kliknąć tylko jeden przełącznik, żeby nam się tutaj uruchomił właśnie, właśnie to coś. Ale na pewno mi coś tutaj walną, jak tylko stąd wyjdę, to, to jest pewne. Więc tutaj sobie jakoś tak ostrożnie może. A, wiedziałem. Oni nie byliby sobą, naprawdę. Ale co jak co, ten skill jest po prostu nie, nie do podrobienia, to jest po prostu geniusz zła. Ten, kto wymyślił ten skill, powinien dostać jakąś nagrodę Nobla czy coś. <laughs> Naprawdę. Szkoda, że dopiero od szóstego rozdziału jest, no ale z drugiej strony, gdyby był, gdyby był wcześniej, to to by było lekkie przegięcie. Hazar. Dobra, mam wszystkie przełączniki uaktywnione, teraz jeszcze ten ostatni, który nam otworzy te drzwi. To jest fajny bajer. Wyobraźcie sobie, że mielibyście takie drzwi w domu i jakby ktoś się do, chciał do was włamać, to musiałby się trochę nieźle namęczyć. To by był najlepszy zamek, powinni takie produkować. Chcesz otworzyć drzwi, to <laughs> musisz zabić kilka, kilkadziesiąt orków, e, zombie, szkieletów, em, trochę się bawić zagadkami i dopiero wtedy otworzą ci się drzwi. To bardzo dobry pomysł według mnie. Na pewno wiele osób e, popiera mój pomysł i w ogóle. E, <laughs> Zobaczycie, to jeszcze podbije świat. Teraz się śmiejecie, ale za, za kilkadziesiąt lat ludzie nie będą mogli sobie wyobrazić życia bez takich zamków. I w ogóle, tak. <laughs> Dobra. Ehm, Tutaj jest jak, jakaś ostatnia wielka komnata przed y, smokiem ożywieńcem. I pilnuje tutaj jej dosyć sporo poszukiwaczy, także trzeba będzie się z nimi pobawić. Więc ja muszę się bawić po... świętym pociskiem. O Boże. O, podejdą, podejdźcie, podejdźcie. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, chodźcie bliżej. Dawaj, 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 dawaj. Ale jesteście kochani, podeszliście blisko. Ułatwiliście mi... Tu... <laughs> Ułatwiliście mi trochę pracę, widzę, panowie. Nie musieliście być aż tacy mili. Chociaż z drugiej strony, co będę marudził. Okej. Jeszcze się uleczę może. Tymi miksturami, które dają mi dużo życia i w ogóle. Ale fajnie się świecą przynajmniej. Dobra, um, teraz święty pocisk. I trzeba będzie wybijać ich teraz pojedynczo. Prawie się udało. A, nie bij mnie! To jest nie fair. Ja się manę tutaj. O, ty tak, tak chcesz grać? Okej. Chuligan jeden. Okej, to teraz sobie pozwiedzamy te wszystkie komnaty, które tutaj są. Pewnie jeszcze będą jacyś poszukiwacze w środku, także ja tutaj przygotowany może będę. O, mikstura. Więcej mikstur. Jakaś ciekawa? Pełnia many. Eliksir siły! To mi się przyda. Jak zawsze każdy wie, że eliksir siły jest bardzo potrzebny magowi w ogóle. Nie ma maga bez siły. Siema. Ej, no ty! Ja tutaj kulturalnie chciałem się przywitać, a ty co, od razu? Wiesz co? Okej. Tu nie było w sumie nic ciekawego, no może kilka mikstur i mikstura siły. Bardzo przydatna. Tu jest czarny mag, ale z nim się pobawimy później, ponieważ z nim trzeba pogadać. O!
Ten był w tej klatce tylko czy mu... Nie, tylko był chyba. Tutaj tylko rozciągali. I to to zajebiste krzesło, którego nie ogarniam. Zresztą zaraz wam pokażę, bo tam będą jeszcze siedzieć szkielet na nim. W innym, w innej komnacie, to pamiętam. Okej, to było na tyle. Jeszcze po drugiej stronie coś będzie na pewno. Święty pocisk! Dźwięk tego skilla jest zajebisty, naprawdę. I oni się fajnie w sumie świecą, jak ich trafię. Dobra. Jeszcze jedna komnata. Poszukiwacz będzie, czy nie będzie? Będzie. Co to za komnata bez poszukiwacza? O, ja o tym mówiłem. Um, ten gość to w ogóle miał lekki problem tutaj. Tego trochę... W sumie to jest chyba najgorsza śmierć z tych wszystkich, które tutaj są, czyli to rozciągnięcie. Um, przynajmniej dla mnie. Ja bym na pewno nie chciał tak umrzeć. Zginąć właściwie. Umrzeć, zginąć. O, i o to mi chodziło. On pomijając tego gościa, któremu czaszka się czasami wbija w ten... to krzesło. To trochę mnie ciekawi, na jakiej zasadzie to działa. Bo podpinają tutaj ich łańcuchami i no oni sobie tylko na tym siedzą właściwie. No bo to są niby kolce i od spodu i na oparciu. Ale... Hmm. No chyba, że oni muszą być tak strasznie przyciśnięci do tego spodu. Um, tak, żeby te kolce im się wbiły w ogóle. Dobra, może nie będę o tym mówił, bo niektórym może to przeszkadzać. Więc dobra. Ale mimo wszystko to musi być... Musiało być trochę dziwne, no ale dobra. Okej, przy tym czarnym magiem ja sobie zapiszę może. Um, zapiszę sobie tutaj. I teraz sprawa z magiem jest taka, że on mi na pewno całą manę wyssie i, ca i połowę życia. To wiem na pewno, także... No dobra, chodź tutaj.
No, oślizgły robaku. Odważyłeś się w końcu zjawić u wrót siedziby mego mistrza.
To ty tu pociągasz za sznurki?
Jestem strażnikiem dworu Irdorath, największego na świecie źródła potęgi Beliara. Mój mistrz i pan napełnia mnie boską mocą. Jedno moje słowo wystarczy, by na zawsze skazać cię na wieczne szaleństwo.
Rozumiem. Znowu jakiś pachołek z przerostem ambicji. Kto jest twoim mistrzem?
Mój pan podróżuje między światami, a jego boska mądrość nas oświeca. Jest wybrańcem Beliara, który uwolni królestwo od cuchnących wyznawców Innosa. Tym, którzy wątpią w jego potęgę, przynosi cierpienie i śmierć.
Skąd ja to znam? Co kryje w sobie ten portal?
Ha, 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 ha. Komnaty mego pana pozostaną dla ciebie niedostępne. Nigdy nie zezwolę ci na otwarcie bramy.
Ilu jeszcze tobie podobnych będę musiał zabić?
Jest nas wielu. Nie masz nawet pojęcia, jak wielu. Wszyscy czekamy na ostateczne wyzwolenie. Okrzyki i lament zaleją świat wszędzie tam, gdzie będziemy stąpać. Uwolnimy świat od barbarzyńców nazywających się strażnikami ognia. Nie zabawimy długo w tej świątyni.
To prawda.
<laughs> Ale ci powiedział ty, no ty, no. Powinieneś teraz zgiąć się w pół. Ej, no i co zrobiłeś?
Dość tych bredni. Teraz nadejdzie twój koniec. Twoje oczy zakryje ciemność, a twa dusza zniknie w zaświatach.
Tak, tak, tak. Czekam! Gonią mnie czaszki! Ratunku! Jezus Maryja! Uciekam. Muszę się schować za kolumną. Stop, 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 stop. Dobra, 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 dobra. On to się... Dobra. Problem z tymi czaszkami jest taki, że one mnie zabijają na jednego hita. To są jakieś dzikie czaszki, nie wiadomo czego. Także... Um, ja no nie mam... Nie mam tej różdżki, więc mogę się napić. I tak. Um, na pewno zabiję go... Na pewno zabiję go um, jedną osobę w zniszczenie. Ale ja bym chciał się z nim pobawić świętym pociskiem.
Fuck. <laughs> Nie pykło. Okej, pobijemy się z nim trochę, czemu nie? Skoro to jest jakiś wielki strażnik pilnujący wielkich wrót do ostatniego bossa, to powiedzmy, że się z nim trochę pobawimy. Zresztą trzeba będzie zrobić... Dodge, motherfucker. A! Dobra. Okej, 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 okej. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Wygrałem, gnoju! A, a te czaszki to w ogóle nie wiem, co to z... Fajnie było mieć takiego skilla w sumie. Esencja many, zwój czarnego maga, klucz do kufra czarnego maga. Gdzie był twój kufer, to ja mam skąd wiedzieć? Hmm. I soundtrack się wyłączył, no. Ale chamstwo. Okej, zabiliśmy czarnego maga. Teraz muszę... To jest twój kufer? Tak. Tu jest oko mocy. I zaraz wam przeczytam, o co chodzi w oku, jeśli chodzi o oko mocy. Także ten zwój teraz sobie przeczytamy. Um, zwój czarnego maga. No Kadosh M M Kadar. <laughs> Niech oko mocy oświetli twą ścieżkę. Dziękuję. No i to oko mocy jest nam potrzebne, aby otworzyć em, te wrota. Ale to sobie zrobimy już w następnym odcinku, jako że zaraz za tymi wrotami znajduje się smok ożywieniec. I tego smoka chcę sobie zostawić na ostatni odcinek, także ten odcinek, który w tym momencie oglądacie, jest to przedostatni odcinek. Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. Hazar. No. Także bądźcie przygotowani na ostatni odcinek.
Niczego tu nie znajdę.
Ja teraz zakończę nagrywanie mm, ogólnie, bo nagrałem kilka odcinków, odcinków z rzędu. I ten odcinek nagram po opublikowaniu na YouTubie tego odcinka. Także jeżeli macie jakieś propozycje, co mogłem zrobić w tym ostatnim odcinku jeszcze, chociaż już ogólnie mam zarys, jak on ma wyglądać, to możecie pisać. W każdym bądź razie ja teraz kończę nagrywanie. Um, ten koleś na mnie patrzy, mnie denerwuje. Tak więc... Dobra. <laughs> Okej, to ja tutaj robię save'a na numerze dwadzieścia. I żegnam się z wami, trzymajcie się, na razie.